Joseph Murphy. Zmień nawyki myślowe, a odmienisz swój los.
Najgorszy jest taki nawyk myślenia w kategoriach czasu, który minął. Bzdury, które trzeba wyrzucić na śmietnik i zdać sobie sprawę ze swoich potencjałów, zdać sobie sprawę ze siły, która w nas tkwi.
Jeżeli ja wierzę w to, że jestem zdrowa, to jestem zdrowa. Jak wierzę w to, że za chwilę umrę na chorobę zakaźną, no to wprowadzę taki program na mózgu, który rozprowadzi te informacje po całym organizmie i wywoła komórki rakowe.
Czasem czujemy się przytłoczeni i nieobecni, a nasz umysł wędruje w różne miejsca bez naszej kontroli. Ta krótka medytacja pozwoli Ci wrócić do tego, co najważniejsze. Znajdź wygodną, siedzącą pozycję. Jeśli to możliwe, miej proste plecy. Oddychaj spokojnie.
Teraz powtarzaj swoją ulubioną mantrę.
Polska będzie katolicka, narodowa i wolna od Żydów. I dlatego będzie wielka. Chwała Wielkiej Polsce.
Zauważ temperaturę powietrza, które Cię otacza. Poczuj wrażenia na swojej skórze i wewnątrz nosa. Poczuj, jak powietrze trafia powoli przez nozdrza, dotyka podniebienia, płynąc dalej przez gardło, przełyk i powoli trafiając do płuc.
Poczuj, jak twój ukochany kraj nad Wisłą zmienia się w neojagiellońskie imperium.
Taka Polska, o której piszę, która moim zdaniem jest w tej chwili do zbudowania, jest ośrodkiem, wokół którego w naturalny sposób stworzy się coś w rodzaju, nazwijmy to, jagiellońskiego Commonwealthu, czyli takiej wspólnoty narodów, czy po prostu jakby wspólnego organizmu gospodarczego, który będzie mniej więcej obejmował te ziemie właśnie, które były władztwem Jagiellonów.
Zastanów się, czy w jakiejś części ciała czujesz napięcie.
Może w plecach, barkach, a może w karku.
No, chodzi o to, żeby na obszarze dzisiejszej Białorusi, Ukrainy, na południe od Polski i w ogóle jak się da najdalej wszyscy trzymali pieniądze w polskich bankach, rozliczali się w polskiej walucie, brali kredyty w polskiej walucie i handlowali z Polską i robili interesy z Polską i zakładali firmy według polskiego prawa handlowego. No to jest, tak widzę tę wielkość.
Obserwuj wszystkie odczucia płynące z tego jednego punktu, cały czas spokojnie oddychając.
Pan Bóg Władimirowi Władimirowiczowi rozum odebrał i pchnął go do takich działań, które cały ten neobismarkowski ład wysadziły w powietrze i kazały szukać największemu światowemu mocarstwu innego ładu. Oczywiście Pan Bóg miał w tym pewnie swój udział, ale działał przez ludzi i tu jest...
Czy te wrażenia się zmieniają? Może nasilają się lub słabną?
Chodzi o taką Polskę, która będzie silnym graczem podmiotowym na arenie międzynarodowej, która będzie prowadzić własną politykę, a nie będzie tylko myślała, czy im tutaj być klientem i pod kogo się podczepić, która będzie promieniowała w swoim regionie, będzie stabilizować ten region i będzie
Jakiekolwiek są, po prostu je obserwuj. Nie próbuj ich na siłę zmienić.
w tym regionie tym ośrodkiem dostatku, bezpieczeństwa, stabilności politycznej, wypełniając próżnię, która się wytwarza na wschód od nas. To znaczy
Mam nadzieję, że jest ci już trochę lepiej. Do usłyszenia niedługo.